Widziałam kościół świętego Piotra w Rzymie. Widzenie czcigodnej siostry Augustianki Anny Katarzyny Emmerich, opowiedziane pewnemu pielgrzymowi w latach 1819-1820. Widziałam niezmierzoną liczbę ludzi zatrudnionych przy burzeniu kościoła świętego Piotra. Widziałam także innych, którzy go znowu budowali, odbudowywali. Ciągły się linie robotników pomocniczych przez cały świat, a ja dziwowałam się nad tym związkiem, jaki on ma z tą sprawą. Zrywający zrywali całe kawały muru, a było między nimi szczególnie wiele należących do sekt i odszczepieńców. Jakby według przepisu i reguły ci ludzie burzyli, ktoś nimi kierował. Jedni ubrani byli na biało, odziani w fartuchy otoczone niebieską oblamówką z kieszeniami, mieli za pasem kielnie murarskie. Inni ubrani byli różnie. Byli przy tym wielcy i znaczni ludzie w mundurach, którzy jednak nie pracowali, tylko znaczyli kielnią na murach, gdzie i w jaki sposób robotnicy mają burzyć. Niekiedy, kiedy zaraz nie wiedzieli, jak powinni burzyć, zbliżali się do jednego ze swoich, aby być pewnym, ten miał wielką księgę, w której był jakoby opisany cały budynek, w jaki sposób go burzyć. Następnie dokładnie oznaczali jakieś miejsce murarską kielnią i prędko te miejsca były burzone. Ludzie ci rwali mury, cegły, całkiem spokojnie i bezpiecznie, a wszystko szło przy tym zastrachane, ciche i wyczekujące. Widziałam modlącego się papieża. Był on otoczony fałszywymi przyjaciółmi, którzy często czynili coś przeciwnego, aniżeli on zarządził. Widziałam pewnego małego czarnego światowego człowieka w pełnej działalności przeciwko Kościołowi. Podczas gdy jedna strona była burzona, z drugiej strony była znów odbudowywana, ale bez entuzjazmu i większego zaangażowania. Widziałam wielu duchownych, a jeden szedł nie pozwalając sobie przeszkadzać, właśnie między tymi burzącymi i rozkazał wstrzymanie i odbudowę. Innych kapłanów widziałam leniwie odmawiających ich brewiarz i w międzyczasie przynoszących kamyczek do odbudowy, który nieśli pod płaszczem jako wielki rarytas, albo podawali go innym. Zdawało się, że nie mają oni wszyscy żadnego zaufania, żadnej ochoty, żadnego polecenia i nie wiedzieli wcale, o co tu chodzi. Przedstawiało się to nędznie, bardzo nędznie. Od początku sierpnia aż do końca października 1820 roku trwałam w nieustających prośbach, modłach za Ojca Świętego z powodu tego widzenia, które opisałam i opisuję dalej. Widzę nowych męczenników, nie w chwili obecnej, lecz w przyszłości. Widzę, że już idą naprzód.
Widziałam, mówiła dalej, ludzi, którzy stale burzyli wielki kościół i widziałam przy nich obrzydliwego potwora, zwierzę, które wyszło z morza. Miało on ogon jak ryba, a łapy jak lew i wiele głów, które znajdowały się dookoła jednej wielkiej głowy na wzór korony. Miał wielki czerwony pysk. Zwierzę było pocętkowane jak tygrys, a z burzącymi kościół był na poufałej stopie. Leżał on często między nimi, podczas gdy oni pracowali, chodzili także często do jaskini, w której się niekiedy ukrywał. Podczas tego widziałam tu i ówdzie na całym świecie wielu dobrych ludzi, męczonych, a szczególnie duchownych, zamykanych, uciskanych i miałam odczucie, że kiedyś będą oni nowymi męczennikami. Kiedy kościół był już w dużym stopniu zburzony, tak, że pozostało już tylko prezbiterium z ołtarzem, widziałam tych burzących, razem z potworem pchającym się do kościoła. Ale znaleźli tu, w kościele, wielką piękną niewiastę, panią. Zdawało się, że była w błogosławionym stanie, ponieważ szła ona tylko powoli, na ten jej widok nieprzyjaciele bardzo się przerazili, a potwór nie mógł uczynić ani jednego kroku naprzód. Wyciągnął on swoją głowę ze złością za tą niewiastą, jakoby chciał ją pożreć. Niewiasta jednak odwróciła się i upadła na swoje oblicze. Widziałam więc teraz tego potwora, jak uciekał znowu do morza, a nieprzyjaciele biegali tu i tam zmieszani. Nastąpił wśród nich chaos, ponieważ dookoła kościoła przybliżały się z daleka wielkie kręgi obrońców i tak dalej. 10 sierpnia mówi, widzę Ojca Świętego w wielkim ucisku. Mieszka on w innym pałacu i dopuszcza do siebie tylko niektórych, zaufanych. Gdyby zła partia znała swoją siłę, to by już uderzyła. Obawiam się, że Ojciec Święty przed swym końcem będzie musiał wycierpieć jeszcze większe uciski. Widzę tylni czarny kościół jak rośnie, jak rośnie i wywiera zły wpływ na charaktery. Zagrożenie dla Ojca Świętego i Kościoła jest tak wielkie, że trzeba błagać Boga dzień i noc. Polecono mi modlić się wiele za Kościół i papieża. Zostałam tej nocy zaprowadzona do Rzymu, gdzie ukryty jest jeszcze Ojciec Święty, który jest w wielkim ucisku. Aby ujść złym posądzeniom, zamieszkał osobno. Jest on bardzo smutny, słaby, wyczerpany, wyczerpany troską i modlitwą. Ukrył się on przede wszystkim dlatego, ponieważ może zaufać tylko niewielkiej liczbie ludzi. Jest jednak przy nim stary, skromny, bardzo pobożny kapłan, który jest jego przyjacielem, którego jako tak prostego nie uważano, żeby go usuwać od papieża, jako człowieka nic nieznaczącego. Mąż ten jednak posiadał wiele łask bożych. Widzi on i spostrzega wiele rzeczy i wiernie donosi o tym Ojcu Świętemu. W ten sposób jest on ostrzeżony przed tym człowiekiem, który dotychczas wszystko robił, a teraz nic już nie będzie robił.
Papież jest tak słaby, że o własnych siłach nie może już iść. 1 października Kościół, biadała ona, jest w wielkim niebezpieczeństwie, muszę na rozkaz z góry prosić każdego, który do mnie przychodzi, Ojcze nasz w intencji Kościoła, papieża. Trzeba błagać Boga, aby papież nie opuszczał Rzymu, bo przez to opuszczenie powstałaby wielka szkoda. Trzeba błagać Boga, aby otrzymał on Ducha Świętego. 4 października, dzisiaj w nocy widziałam świętego Franciszka niosącego papieża i Kościół. Później widziałam kościół świętego Piotra niesiony przez pewnego małego mężczyznę na barkach, który ma w twarzy coś żydowskiego. Wydawało się to całkiem niebezpieczne. Maryja stała na północnej stronie kościoła i rozciągała chroniący swój płaszcz. Mały mężczyzna zdawał się załamywać. Powinni mu pomagać w niesieniu tych 12, których widzę stale jako nowych kapłanów, ale przychodzili oni troszkę za powoli. Zdawał się on już upadać, w końcu oni jednak przyszli i postąpili pod ten kościół, pomogło nieść także wielu aniołów. Pozostała już tylko podłoga i tylna część, wszystko inne było zburzone przez tajną sektę i sługi kościoła. Zanieśli oni kościół na inne miejsce i zdawało się, jakby więcej pałaców jak pochyla się pole kłosów podczas żniwa. Kiedy widziałam kościół świętego Piotra w jego zburzonym stanie i tak wielu duchownych pracujących przy dziele zburzenia, chociaż czynił to jeden przed drugim skrycie, odczułam z tego powodu taki smutek, że gwałtownie zawołałam do Jezusa, aby się ulitował. I zobaczyłam mego niebieskiego oblubieńca, jako młodzieńca i długo on ze mną rozmawiał. Powiedział mi między innymi, co oznacza to przemienienie, przetransportowanie kościoła, że on pozornie całkiem upadnie, że jednak z tych, co go przenosili, zostanie on znowu w spokoju podniesiony, odrodzony. Jeżeli pozostanie choćby jeden prawdziwy katolik, może Kościół znowu zwyciężyć, ponieważ został on założony nie z rozumu i rady ludzi, nie z mądrości ludzkiej. Pokazał on mi, że nigdy nie brakowało modlących się i cierpiących za Kościół. Zostało mi także pokazane, że wtedy nie będzie chrześcijan w starym sensie. Zostałam bardzo zasmucona przez ten obraz. 7 października. Kiedy szłam z Franciszką i pewnym świętym przez Rzym, widzieliśmy wielki pałac od dołu do góry w płomieniach. Byłam bardzo zasmucona, że mieszkańcy mogliby spłonąć, bo nikt nie gasił. Kiedyśmy się jednak zbliżyli, ogień się zagasił, a dom był czarny i opalony. Szliśmy przez wiele wspaniałych sal i doszliśmy do papieża. Siedział on w ciemności i spał w wielkim krześle, był on bardzo chory i nieprzytomny, nie mógł wcale chodzić. Widzę kościół całkiem samotny, całkiem opuszczony. Wygląda on, jakby wszyscy uciekli. Dookoła niego wszystko jest w walce.
Wszędzie widziałam wielką biedę i nienawiść, zdradę i rozgoryczenie, niepokój, bezsilność i całkowitą ślepotę. 10 października widziałam kościół świętego Piotra, który zburzony był aż do prezbiterium i wielkiego ołtarza. Święty Michał zstąpił opasany i uzbrojony do kościoła i bronił swym mieczem wstępu wielu złym pasterzom, którzy chcieli do niego wejść. Cała przednia część kościoła była już rozebrana, a pozostało tylko tabernakulum z Przenajświętszym Sakramentem. Wtedy spostrzegłam majestatyczną panią. Wznosiła się ona ponad wielkim placem przed kościołem. Jej szeroki płaszcz spoczywał spięty na ramionach i unosiła się cicho w górę. I wreszcie stanęła na kopule i rozciągała szeroko swój płaszcz nad całą przestrzenią kościoła, który to płaszcz promieniował, świecił jak złoto. Ci, co burzyli kościół, właśnie cośkolwiek spoczęli, a gdy chcieli się znowu zabrać do pracy, nie mogli w żaden sposób zbliżyć się tam, gdzie ona osłaniała kościół swym płaszczem. Z drugiej zaś strony powstała teraz niezmierna praca budujących. Przyszło wielu silnych młodych ludzi, duchownych i świeckich, przyszły kobiety i dzieci. Przyszli także całkiem starzy, ułomni, zapomniani mężczyźni, a budynek, kościół, został znowu postawiony. Teraz zobaczyłam nowego papieża zbliżającego się z procesją, był on o wiele młodszy i surowszy jak poprzedni papież. Przyjęto go z wielką uroczystością. Zdawało się, że chce on kościół poświęcić, ale usłyszałam głos, że nie potrzebuje on nowego poświęcenia, ponieważ pozostał Najświętszy Sakrament. Powinna być podwójna wielka uroczystość, powszechny jubileusz i odbudowa prawdziwa kościoła. Przedtem, aniżeli papież zaczął tę uroczystość, przygotował już swych ludzi, którzy usunęli całkiem bez sprzeciwu wielką ilość znacznych i mniej znacznych duchownych. I widziałam, że opuścili oni zebrania ze złością i szemraniem. I wziął do swej służby całkiem innych ludzi, duchownych i świeckich. Wtedy zaczęła się wielka uroczystość w kościele świętego Piotra. 30 grudnia znowu widziałam kościół świętego Piotra z jego wysoką kopułą. Na niej stał święty Michał w krwawo-czerwonej sukni, z wielką bojową chorągwią w ręce. Na ziemi trwała wielka wojna. Zieloni i niebiescy walczyli przeciwko białym, a biali, którzy mieli nad sobą czerwony miecz, zdawali się całkiem ginąć. Wszyscy jednak nie wiedzieli, dlaczego walczą. Kościół był całkiem krwawo, czerwony jak anioł i zostało mi powiedziane, że zostanie on obmyty krwią. Im dłużej trwała wojna. Anioł zstąpił na ziemię i przystąpił do tych białych walczących i widziałam go wielokrotnie przed wszystkimi walczącymi. Wtedy wstąpiła w nich cudowna dzielność, nie wiedzieli oni, skąd im się to wzięło. On wstąpił pomiędzy nieprzyjaciół i pobił ich, i uciekli na wszystkie strony.
Ponad zwycięskimi białymi zniknął teraz ten płomienny miecz. Podczas walki przechodziły do nich stale wielkie gromady przeciwników, a raz nawet cały wielki tłum. Nad walczącymi ukazały się w przestworzu zastępy świętych, którzy wskazywali i rękami oznaczali, wskazywali. Byli oni różni, ale wszyscy jednego ducha. Kiedy anioł zstąpił z dachu kościoła, zobaczyłam nad nim, kościołem, na niebie wielki jaśniejący krzyż, na którym wisiał Zbawiciel, z którego ran wychodziły wiązki świecących promieni rozszerzające się nad światem. Rany były czerwone jak jaśniejące, promieniujące bramy ze słoneczne żółtym środkiem. Nie miał on cierniowej korony, ale ze wszystkich jego ran głowy wychodziły promienie na wszystkie strony świata. Promienie z rąk, boku i stóp wychodziły w kolorach tęczy i dzieliły się pięknie, tak, że większa ilość złączonych szła na wsie, miasta, domy, przez cały świat. Widziałam je tu i tam, daleko i blisko, padające na różnych pracujących i wciągały dusze, które dotknęły się jednej z tych kolorów do ran Pana. Promienie padające z rany boku spadały na stojący na dole kościół w bardzo obfitym, szerokim strumieniu. Kościół cały jaśniał od tego, a przez ten wpływ promieni widziałam większość dusz wchodzących do Pana. Widziałam także czerwone świecące serce, unoszące się na niebie, z którego szła wielka wiązka, jak droga, promieni do rany boku i od którego rozszerzała się inna wiązka promieni nad kościołem i wielu okolicami. A promienie te wciągały wiele dusz, które przez serce i przez tą wiązkę promieni wchodziły do boku Jezusa. Zostało mi powiedziane, że Maryja jest tym sercem. Kiedy walka skończyła się na ziemi, Kościół i anioł, który zniknął, stały się białe i świecące. Także krzyż zniknął, a zamiast niego stała na kościele biała, wysoka, jaśniejąca Pani i rozciągała swój złoty jaśniejący płaszcz szeroko nad nim. Na placu przed kościołem tłumy ludzi w pokorze jednały się ze sobą. Następowało pojednanie. Widziałam biskupów i pasterzy zbliżających się i wymieniających swe księgi, a sekty uznały Kościół przez jego cudowne zwycięstwo, przez światło objawienia, które same widziały, jak na nie świeciły. Światła te były z promieni wychodzącymi ze źródła jeziora, które powstało z Jana. Kiedy widziałam to zjednoczenie, doznałam głębokiego odczucia, że zbliża się Królestwo Boże. Odczułam światło i wyższe życie w naturze i świętą ruchliwość we wszystkich ludziach, jak w czasie bliskim narodzenia Chrystusa Pana, i odczułam zbliżanie się Królestwa Bożego, tak, że byłam zmuszona biec mu naprzeciw i do wydania radosnych okrzyków.